Siemanko, siemanko, otrzymaliśmy nową ewolucję. Nazywa się ona Chwila Prawdy i kosztuje sto tysięcy monet bądź pięćset FIFA pointsów, ale za tą cenę otrzymujemy aż cztery style gry. Pewne przyjęcie, premię do sprintu, mocne strzały z plusem i strzały finezyjne. I w dodatku ulepszamy jedną gwiazdkę sztuczek i jedną gwiazdkę słabszej nogi na karcie, także naprawdę solidny upgrade. Do rozegrania jest dziesięć meczy i na odblokowanie ewolucji mamy jeszcze dwadzieścia jeden dni, także dosyć sporo czasu. Jeśli chodzi o wymagania, jakie karty możemy przeznaczyć do tej ewolucji, one są bardzo niskie. Tak naprawdę jest tylko kilka wymagań. Ogółem osiemdziesiąt cztery overalla, obrona max sześćdziesiąt siedem, liczba stylów gry siedem i jeden styl gry plus. Także nie są tu duże wymagania i jak sami widzicie, maksymalny overall osiemdziesiąt cztery sprawia, że raczej karty, które były na samym początku gry w promocjach, bądź karty złote można tutaj przeznaczyć do tej ewolucji, plus kilka jeszcze informów, które też często wychodziły na początku gry o overallu osiemdziesiąt trzy bądź osiemdziesiąt cztery i te karty również idealnie pasują właśnie do tej ewolucji. I z tego względu tych kart, które tutaj pasują, jest tyle, że nazbierałem chyba około dwudziestu kart, które moim zdaniem najlepiej pasują do tej ewolucji. Oczywiście jest ich więcej, ale wtedy odcinek trwałby pewnie godzinę, jakbym miał tutaj wszystkie karty, jakie się nadają do tej ewolucji, opisywać. Także przejrzyjmy sobie tych dwudziestu zawodników, którzy tutaj idealnie pasują do tej ewolucji, ale zanim to szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Ryan Kent, czyli wracają wspomnienia z poprzednich wersji FIFA, gdzie ten Kent był naprawdę przegięty. Zobaczcie, jak on wygląda po tym upgrade'zie. dziewięćdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, osiemdziesiąt dwa strzelania, osiemdziesiąt trzy podań i gwiazdki pięć na pięć. Co prawda tutaj te strzały i podania może nie są najwyżej ocenione, ale można to skorygować jakimś stylem gry i ten Ryan Kent naprawdę wygląda bosko. Federico Chiesa, zawodnik z Juventusu, również idealnie pasuje. Wystarczy jego złota karta osiemdziesiąt cztery overalla i mamy już takiego rzeźnika, który ma dziewięćdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt dziewięć strzelania i osiemdziesiąt podań, gwiazdki pięć na pięć. Także naprawdę Chiesa wygląda bardzo dobrze. Wystarczy jakiś upgrade tutaj z stylem gry do podań i troszeczkę do strzałów. Tak naprawdę tempo ma prawie że wymaksowane i naprawdę wygląda niesamowicie. Gabriel Jesus, kolejna karta, która również świetnie tutaj pasuje. Po upgrade'zie ma dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt dwa fizyczność i gwiazdki pięć na cztery. Wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę, Jesus wygląda bardzo dobrze. Jeżeli jesteś fanem Arsenalu, warto się zastanowić właśnie nad tą kartą. Luis Diaz, zawodnik z Liverpoolu, tym razem również świetnie wygląda. Wystarczy jego karta złota osiemdziesiąt cztery i ma już dziewięćdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt osiem strzelania, dziewięćdziesiąt trzy dribbling i gwiazdki również pięć na pięć. Także tutaj Diaz również wyrasta na jednego z najlepszych skrzydłowych w Premier League właśnie po tym upgrade'zie. Dla odmiany ktoś z ligi hiszpańskiej, czyli Carrasco z Atletico Madryt. Tutaj po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, osiemdziesiąt osiem strzelania i pięć na pięć również, jeśli chodzi o gwiazdki. Wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę wygląda bardzo solidnie. Pozostajemy w lidze hiszpańskiej. Tutaj mamy Rafinhę z Barcelony. Również świetnie wygląda po tym upgrade'zie. dziewięćdziesiąt osiem tempa, czyli tak naprawdę nie trzeba już tutaj nic zwiększać stylem gry. dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt sześć strzelania i gwiazdki również pięć na pięć. Wysoka, wysoka pracowitość. Także wygląda bardzo podobnie do tej karty Tots Live, która jest troszeczkę droższa, bo kosztuje ponad osiemset tysięcy monet i ma troszeczkę lepsze playstyle, aczkolwiek tutaj mamy tańszą wersję z gwiazdkami pięć na pięć. Statystykami może nie dorównuje tamtej karcie, ale wiadomo, tutaj płacimy tylko stówkę i mamy naprawdę solidnego skrzydłowego. Kolejna karta to zawodniczka z Manchesteru City, czyli Chloe Kelly. Wystarczy również jej złota karta osiemdziesiąt cztery overalla i mamy już kartę, która ma dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, osiemdziesiąt cztery strzelania i osiemdziesiąt dziewięć podań, gwiazdki również pięć na pięć. Także naprawdę wygląda bardzo dobrze, to odpowiednik takiej Atenei tutaj <laughs> angielskiej. Przenosimy się do ligi francuskiej, tym razem mamy Ben Yeddera, Wissam Ben Yedder z Monaco. Tutaj przed upgrade'em warto zrobić jeszcze uwalnianie potencjału, żeby podnieść o jeden overall właśnie tego Ben Yeddera i potem wrzucić właśnie do dzisiejszej ewolucji. Potem ma osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, dziewięćdziesiąt pięć dribbling i gwiazdki również pięć na pięć. Także naprawdę wygląda kozacko. Jak dobrą jest kartą Ben Yedder, każdy wie, jeżeli gra w poprzedniej wersji FIFA, to jest karta, która <laughs> nosi miano szczura, po prostu wbija bramki z każdej pozycji, prawą, lewą nogą, jest niezwykle zwinny, bo jest mały, także fajnie kręci się nim kółeczka właśnie w polu karnym. Naprawdę świetna karta. Kaoru Mitoma również idealnie pasuje do tej ewolucji. Wykorzystać musimy jednak jego informa osiemdziesiąt trzy i wrzucić go do ulepszenia właśnie informów i wtedy mamy naprawdę prawdziwego kozaka. dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt sześć dribbling, osiemdziesiąt pięć podań i strzałów, gwiazdki również pięć na pięć, także styl gry do strzałów i podań i mamy naprawdę solidnego skrzydłowego. Wracamy do Ligi Hiszpańskiej, mamy tutaj Kubo z Realu Sociedad. Wystarczy tutaj ulepszyć go w darmowej ewolucji dla pomocników ofensywnych i mamy tutaj już naprawdę solidnego, solidnego skrzydłowego. dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt trzy dribbling, osiemdziesiąt trzy strzelania, osiemdziesiąt cztery podań, gwiazdki również pięć na pięć i ma również szybkość jako dodatkowy styl gry plus. Także naprawdę Kubo wygląda tutaj niesamowicie. Kolejny zawodnik Liverpoolu na liście to Cody Gakpo. Również wrzucamy najpierw jego złotą kartę osiemdziesiąt trzy do uwalniania potencjału i wtedy robimy tą dzisiejszą ewolucję i ma już dziewięćdziesiąt trzy tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, dziewięćdziesiąt dwa dribbling i gwiazdki również pięć na pięć. Naprawdę, jeżeli chodzi o Liverpool, mamy tutaj sporo fajnych zawodników. A jeżeli macie informa osiemdziesiąt cztery Nketiaha z Arsenalu, to również można go tutaj wrzucić i wygląda bardzo dobrze po tej ewolucji. dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt fizyczność i gwiazdki cztery na pięć, także naprawdę solidnie wygląda. Kolejny zawodnik Arsenalu. No liga tutaj angielska ma najwięcej chyba zawodników właśnie nadających się do, do tej ewolucji. I tu kolejny zawodnik właśnie z Premier League, czyli Raheem Sterling. Tutaj również wykorzystujemy jego kartę osiemdziesiąt trzy i wrzucamy do uwalniania potencjału, żeby mieć jeszcze plus jeden do overalla i wtedy Sterling ma już dziewięćdziesiąt trzy tempa, dziewięćdziesiąt trzy dribbling, osiemdziesiąt sześć strzelania i gwiazdki pięć na cztery. Wygląda bardzo, bardzo dobrze. Moses Simon, zawodnik z ligi francuskiej, również idealnie tutaj pasuje. Musimy wykorzystać jego kartę osiemdziesiąt trzy Centurionów i wrzucić ją do uwalniania potencjału, żeby mieć jeszcze plus jeden i wtedy ma już dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt pięć dribbling, osiemdziesiąt sześć strzelania, osiemdziesiąt cztery podań i gwiazdki również pięć na pięć. Także po tym upgrade'zie Moses Simon wygląda bardzo, bardzo dobrze. David Neres, kolejna karta, którą również możemy tutaj wrzucić. Wykorzystać musimy jednak jego informa osiemdziesiąt trzy i wrzucamy jak zwykle do <laughs> uwalniania potencjału i ma już dziewięćdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt siedem dribbling, osiemdziesiąt osiem strzelania, osiemdziesiąt pięć podań i gwiazdki pięć na cztery. Wygląda bardzo, bardzo dobrze ta karta. Jedynie z linkami może być ciężko, bo jest z Benfiki, z Ligi Portugalskiej, aczkolwiek jest Brazylijczykiem, także myślę, że aż tak źle nie będzie. Nabil Fekir również idealnie pasuje tutaj do tej ewolucji. Wykorzystujemy jego kartę złotą osiemdziesiąt trzy overalla i jak zwykle wrzucamy ją do, jeszcze żeby ulepszyć o plus jeden do uwalniania potencjału i mamy naprawdę solidnego grajka z Ligi hiszpańskiej. dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt siedem podań, dziewięćdziesiąt cztery dribbling i gwiazdki oczywiście pięć na pięć. Jak, jakby nie patrzeć, wygląda bardzo dobrze. Jeszcze dobra fizyczność do tego, także każda karta Fekira zawsze była dobra w każdej edycji FIFA, także tutaj myślę, że po tym upgrade'zie będzie niesamowity. Cole Palmer, również można go tutaj stworzyć właśnie dzięki tej ewolucji. Wykorzystać musimy tutaj Informa osiemdziesiąt trzy i wrzucić go do ulepszenia informów, żeby mieć właśnie plus jeden do overalla i wtedy po tym upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt pięć dribbling, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt jeden fizyczności, gwiazdki pięć na cztery. Można by powiedzieć, że to już prawie T O T S Cole'a Palmera, aczkolwiek niedługo pewnie wyjdzie jego karta T O T S i zobaczymy, jakie będzie miał statystyki, ale myślę, że niewiele będą odbiegać od tych, pewnie będą troszeczkę lepsze, ale ta karta i tak wygląda już na papierze bardzo dobrze. Wypadałoby też dać jakąś kobietę, także dajemy tutaj Rachel Kundanji, złotą wersję osiemdziesiąt trzy, wrzucimy, wrzucamy do ulepszenia potencjału, uwalniania potencjału, przepraszam, i po tym upgrade'zie mamy już dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, dziewięćdziesiąt trzy fizyczność i gwiazdki pięć na pięć. No naprawdę, jeżeli nie przeszkadza wam jej przerwa w zębach, to naprawdę karta wygląda idealnie, jeżeli chodzi o napastniczkę. Nicole Anyomi, zawodniczka tutaj z Bundesligi kobiecej. Wykorzystać musimy Informa osiemdziesiąt trzy i wrzucić do ulepszenia Informa, żeby mieć już tutaj overall podniesiony do osiemdziesiąt cztery i po tym upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt osiem strzelania i dziewięćdziesiąt fizyczności, gwiazdki również pięć na pięć i ma również dwa style gry plus, także ta karta również wygląda bardzo dobrze. Może być tylko kłopot ze zgraniem, bo jest Niemką z ligi niemieckiej, tej kobiecej, aczkolwiek mając kilka ikon w składzie, myślę, że też jakoś damy radę. No i słuchajcie, na koniec musiałem dać tego jednego rodzyneczka, ponieważ statystyki wyglądają po prostu nieziemsko. Lamkel Z, który ma tutaj informa osiemdziesiąt trzy, wrzucamy do uwalniania potencjału i robimy z niego osiemdziesiąt cztery kartę i po tym upgrade'zie, już po tej całej ewolucji ma już dziewięćdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt cztery podań i dziewięćdziesiąt pięć fizyczności gwiazdki, oczywiście pięć na pięć. Także ta karta na papierze wygląda niesamowicie. Nie grałem tym zawodnikiem, ale po samych statystykach wygląda na prawdziwego potwora, także naprawdę wygląda super. Wiadomo, będzie pewnie kłopot ze zgraniem, bo jest to dziwna liga i dziwna <laughs> narodowość, aczkolwiek sama karta no wygląda po prostu nieziemsko. No i tak wygląda cała lista. Dajcie znać w komentarzu, kogo wy wybieracie właśnie do tej ewolucji i czekamy oczywiście na kolejne, kolejne ewolucje, które E A nam podrzuci do, do gry. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.